Przygotowuję różne materiały do muzeum, które aktualnie tworzymy w Krośnicach. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć Wam pewną historię o Ryszardzie Szurkowskim, a konkretnie dotyczącą ilości jego zwycięstw, czy może wejść na podium. W dwa tysiące piętnastym roku byłem na takim evencie, e, związanym z siedemdziesiątymi urodzinami Eddy Merckxa. E, fajnie to zorganizowali, między innymi rozdawali takie gazety. Wygląda to jak nasza wyborcza. Na początku zdjęcia Eddy Merckxa z początku jego kariery. Na końcu jak wygląda dzisiaj. A w środku wypisanych jego pięćset dwadzieścia pięć zwycięstw. Niewątpliwie robi to wrażenie. Taką gazetę przywiozłem Ryszardowi, nawet pamiętam dokładnie kiedy, bo to był wrzesień. Kolejna edycja rajdu rowerowego śladami Ryszarda Szurkowskiego. No i Rysiowi pokazuję, ja mówię, ty masz w przyszłym roku urodziny, można by coś takiego zrobić. A przy okazji tutaj wspomnę, że panowie bardzo dobrze się znali. Eddy Merckx nawet kiedyś zaproponował Ryszardowi, żeby jeździł w jego grupie Molteni, co oczywiście w tamtych czasach było niemożliwe. Ale, e, Eddy Merckx do dzisiaj wspomina Ryśka i nawet przesłał nam taki list, który odczytamy podczas otwarcia muzeum, ale dzisiaj przeczytam tylko jedno zdanie, góra dwa. Chodzi tutaj o wyścig Paryż-Nicea w siedemdziesiątym czwartym roku. I Eddy Merckx pisze tak. Kiedy w ciągu czterech dni jesteś trzykrotnie w pierwszej piątce, nie można mówić o przypadku.
Podczas tego wyścigu Eddy Merckx cały czas czuł oddech Ryszarda na swoich plecach i ten wyścig bardzo dobrze zapamiętał. Rysiek wtedy zmierzył się z najlepszymi zawodowcami i pokazał, że amator też potrafi się ścigać. Spotkali się też na Mistrzostwach Świata, a szczególnie ważna jest rozmowa w Barcelonie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Amatorzy jechali dzień wcześniej przed zawodowcami i to wtedy Eddy Merckx przyszedł do Ryszarda, który zdobył złoty medal. Przy okazji go pokażę. On oczywiście będzie w muzeum. Najważniejsza nagroda, najważniejszy tytuł w kolarstwie. To się bardziej nawet liczy od medalu olimpijskiego. No i wtedy Eddy przepytywał Ryszarda, jak ta trasa, jak te podjazdy, jak ten podjazd nad Montjuic, bo właściwie ten podjazd decydował o zwycięstwie. Także no, cenił sobie Ryszarda Szurkowskiego. No ale wróćmy do tej mojej opowieści. Ja mówię, Rysiek, ty masz w przyszłym roku siedemdziesiątkę. Ja bym tobie nawet w prezencie coś takiego zrobił, wydrukował. No może nie w tym wymiarze, trochę, trochę chudsze, ale, ale to by fajnie wyglądało. Mówię, ale skąd, skąd teraz wziąć te wszystkie twoje zwycięstwa? A Ryszard mówi, a ja to mam wszystko zapisane. A ja zadaję pytanie, gdzie? No bo nie ukrywam, że byłem zaskoczony. dwadzieścia lat ścigania się i mam wszystko zapisane. A Rysiek podszedł do takiej, do takiej szafy i wyciąga zeszyty takie szkolne, te narożniki powykręcane. Odwiązuje tasiemkę, chyba od kilkudziesięciu lat nie rozwiązywaną.
No i pokazuje mi, no tu masz, tu masz pierwszy zeszyt, ja to pamiętam, jak dzisiaj otwieram. Wyścig w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, Bukowice. Później następny, ten znany wyścig w Krotoszynie o półtora y, kilową y, szynkę w puszce eksportowej. Aż do ostatniego wyścigu w osiemdziesiątym czwartym roku. Ja mówię, Ryszard, to jest, to jest coś, coś niesamowitego. I on pisał tylko pierwsze, drugie, trzecie miejsca. Zrobił sobie kolumny. W pierwszym było napisane, gdzie, w pierwszej napisane, gdzie był wyścig, w drugiej pierwsze, drugie to krzyżykami zaznaczał, a trzecia, czwarta kolumna to jakieś uwagi. Ja mówię, daj mi to, ja to uporządkuję, wrzucę w Excel, no i zobaczymy, ile razy ty byłeś dekorowany, ile razy wchodziłeś na podium. To, no i to była tutaj zabawna sytuacja, bo Ryszard mówi, e, ja ci tego nie dam, bo zgubisz i nie będę miał. A ja wtedy mówię, to wiesz co, to ja ci dam pokwitowanie. On <laughs> po chwili uśmiechnął się, mówi, no jak zgubisz, to po co mi to pokwitowanie da? Ale dał mi te zeszyty. Ja nad tym pracowałem tak jak miałem e, wolny czas. E, wielokrotnie do niego dzwoniłem, bo nagryzmolił jakąś tam miejscowość we Francji, czy w Italii, czy gdzieś w świecie, nie mogłem odczytać. I mówię, Ryszard, tam jestem przykładowo siedemdziesiąty ósmy rok, tam Francja, czy... Aha, no, no, to już wiem, to, to, to. A trzeci byłem, a tam nawet y, padało wtedy. <coughs> Patrzę, wszystko się zgadza. Wielokrotnie go tak sprawdzałem, nawet jak, jak wszystko wiedziałem. Niesamowita pamięć, fotograficzna pamięć. No ale przyszedł moment, że ja to podsumowałem i sam oczom nie wierzyłem. I to był... <coughs> Zbliżał się mniej więcej ta pora roku, zbliżał się koniec listopada. Rysiek zawsze jeździł na urodziny swojej mamy do Świebodowa, ale jak jechał, jechali do Świebodowa, zawsze przyjeżdżali tutaj do nas, do Poznania. No ja do niego zadzwoniłem, mówię, Rysiu, no to powiedz, ile razy ty wchodziłeś na podium?
No, dokładnie, no nie wiem, no na pewno setki, no ale, no ale ja mówię tak bliżej czego? No, to nie wiem, to ja ci nie powiem. To ja wtedy powiedziałem tak, no to Rysiek, to wyobraź sobie, że przez dwa lata i kwartał codziennie wchodzisz na podium. Ryszard Szurkowski wchodził na podium siedemset osiemdziesiąt dziewięć razy. I jak drugi mój serdeczny przyjaciel Krzysztof Wyrzykowski pisał książkę wraz z Kamilem Wolnickim, Ryszard Szurkowski, Wyścig, autobiografia. Dodam, że ta książka była też cegiełką w czasie zbiórki na leczenie i rehabilitację Ryszarda. To ja mu powiedziałem, że ja mam takie, taką perełkę. On nie chciał uwierzyć, ale on tą listę ode mnie dostał i ona w tej książce jest. Jest też jeszcze parę innych rzeczy, które tutaj napisałem i również one w tej książce są. Także wyścigi w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, pierwsze miejsca czterysta dwadzieścia dziewięć, drugie miejsca dwieście jedenaście, trzecie miejsca sto czterdzieści dziewięć. Ryszard Szurkowski był nazywany takim polskim Eddy Merckxem. I siedemset osiemdziesiąt dziewięć razy to jest wynik, który będzie ciężko pobić jakiemukolwiek kolarzowi. No, ja życzę kibicom i sobie, żeby się wreszcie taki urodził, żeby to polskie kolarstwo odżyło. Być może w muzeum, które no niedługo będzie gotowe, może przyjdzie tam dziadek ze swoim wnukiem, pokaże, zobacz, to był sportowiec, to był polski największy kolarz. Jak się kończyły etapy wyścigu pokoju, to myśmy rysowali trasę kredą na asfalcie czy kijem na piasku i odtwarzaliśmy etapy, pstrykając kapsle czy guziki. I każdy chciał być wtedy Szurkowskim.
W muzeum oczywiście będzie to pokazane, będzie cała ściana e, zrobiona, e, taka ta ściana, ona ma chyba pięć metrów na trzy, będzie potężne zdjęcie Ryszarda i wypisane te wszystkie jego podia. Obok będzie gablota, szklana gablota, gdzie będą wszystkie jego medale, puchary, nagrody. Także na sto, na sto procent będzie to ten ciekawy fragment, jeden z najciekawszych fragmentów tego muzeum. Na bieżąco będę wszystkich informował, jak te prace postępują. Nie ukrywam, że mamy trochę opóźnienia, ale postanowiłem zmienić około trzydzieści procent tego scenariusza, ponieważ otrzymałem pewne materiały, które kiedyś wykreśliłem, ponieważ wszystko wskazywało na to, że, że, no, że się tam nie da czegoś zdobyć, a dwa czy trzy miesiące temu obróciło się wszystko o sto osiemdziesiąt stopni, także będzie opóźnienie, ale to muzeum będzie lepsze. Pozdrawiam wszystkich.